Nadszedł moment, na który każdy czeka całe życie, czyli ostatni tydzień w szkole w całym moim życiu, także spędźmy go razem. Został mi dokładnie jeden ostatni pełny tydzień szkoły. Jest dzisiaj 7 kwiecień i właśnie dzisiaj jest mój przedostatni poniedziałek w szkole, co jest, sama nie wiem, czy smutne, czy fajne w sumie. I właśnie do dzisiaj chyba muszą być wystawione u mnie proponowane oceny, więc no już praktycznie jest luz. No i jest już taka no końcówka i właśnie zapraszam Was na vloga z tego ostatniego pełnego tygodnia szkoły. Jeszcze to do mnie tak nie dochodzi, mam wrażenie, że jest już koniec szkoły praktycznie dla mnie i że już później jest serio matura i że serio już będę ją pisać, nie próbną, tylko tą, która zadecyduje, czy dostanę się na studia, czy nie. Ale w ogóle jeszcze nie czuję wakacji, bo na przykład właśnie w piątek było mega, mega gorąco i poszłam wtedy na mój pierwszy bieg w tym sezonie, bo właśnie tak sobie w tych cieplejszych miesiącach biegam, raczej na zimę właśnie nie. A więc poszłam w piątek, a w niedzielę już było tak zimno, naprawdę. Była temperatura na minusie, a dzisiaj padał śnieg. Jak się obudziłam, to był śnieg na autach. Właśnie mi zaburczało w brzuchu i właśnie idę sobie zjeść obiad, bo przed chwilą wróciłam ze szkoły. I mama mi zrobiła makaron. Ololo, to są jeszcze naleśniczki. I powiedziałam ostatnio, że nie jem słodyczy, ale dostałam cynamonkę i jakby co ja później jadłam słodycze przez cały ten tydzień. Uznałam szczerze mówiąc, że w zasadzie to po co ja mam nie jeść tych słodyczy? Jak zacznę biegać, to i tak moja buzia wygląda o wiele lepiej, że może jakbym i biegała i nie jadła słodyczy, by było jeszcze lepiej, ale nie uważam, że jest mi to potrzebne, że mam jakieś wskazania zdrowotne. Także po co się ograniczać w życiu i po co odmawiać sobie przyjemności. Więc makaron się podgrzewa, ale znalazłam takie ciasto w lodówce, więc kurde. I tak sobie pomyślałam ostatnio, że jak się przeprowadzę już na studia i jakby będę mieszkać w mieście, to zapisałabym się, jeżeli na coś takiego się w ogóle zapisuję, bo nie jestem pewna, to właśnie chciałabym się zapisać na klub książki, czyli coś takiego, że na jakiś tam dzień musicie sobie przeczytać daną książkę i później po prostu się te osoby spotykają i się omawiają i tam się mówi o swoich spostrzeżeniach, swoich odczuciach po przeczytaniu jej. I myślę, że to by było mega, mega spoko, choć no byłoby to pewnie też wyjście z mojej strefy komfortu. Musicie powiedzieć, jak wy zrozumieliście daną książkę, mimo że na przykład nie tak mieliście zrozumieć, albo że każdy inny zrozumiał ją zupełnie inaczej. I w ogóle też by to było fajne, żebym miała jakąś książkę, którą muszę przeczytać, która no pewnie by była fajna, jeżeli ją mamy omawiać. Przyszły mi w piątek takie buty, o, takie. Dałam je do ulubionych na Zalando i moja mama mi je zamówiła, bo chciałam sobie zamówić buty do biegania, ale znalazłam te, choć one nie są stricte do biegania. I mi je zamówiła, bo był na nie kodzik minus 50 zł. No w sensie, no podobają mi się, ale tak wiecie, bardziej takie na co dzień. Pokażę wam jeszcze z bliska.
A dzisiaj pewnie mi jeszcze przyjdą do paczkomatu te buty do biegania, które chciałam faktycznie, bo pojawił się właśnie w piątek na nie kod rabatowy. Tylko są to takie właśnie droższe buty, ale no i tak muszę sobie kupić jakieś do biegania, bo te, co ja mam, te, które noszę na WF, no to mam je od początku liceum, albo nawet kupiłam je jeszcze wcześniej. No i już wiecie, są takie no wygniecione i chciałabym mieć jakieś takie fajne do biegania, które wiem, że te będą tak chronić moją stopę i moje stawy przed jakimiś tam, no nie kontuzjami, ale jakimiś tam skutkami ubocznymi, żeby mnie że kolana nie bolały i w ogóle, jak biegam po asfalcie, nie? Więc zamówiłam takie trochę droższe, ale zobaczymy, czy będą fajne. Zamówiłam z działu dziecięcego. Więc tak by o stówę czy ponad stówę chyba nawet tańsze niż... Chyba o 100, o 180 chyba łącznie z tym kodem rabatowym wyszły taniej niż na stronie Nike te dla dorosłych. Jest już po 18 i robię sobie arkusz z matematyki oczywiście, bo co by innego, ale już mnie tak ta matematyka denerwuje, choć jakby cieszę się, że uczę się tej matematyki, bo to jest fajne uczucie umieć tak rozwiązywać te zadania i wiecie, mieć takie notatki, takie obliczenia, bo wygląda to tak wow. I fajnie jest umieć, ale niektóre rzeczy mnie po prostu denerwują. I przez to, że został ten miesiąc, to w końcu przyszedł czas, że muszę się skupić na tych rzeczach, których nie umiałam, żeby też się trochę bardziej ogarnąć. Zawsze tak wiecie, pomijałam i robiłam sobie rzeczy, które potrafiłam i były takie prostsze. A teraz w końcu muszę przyjść do jakiejś takiej geometrii i prawdopodobnie i kombinacji. Oglądałam trochę takiego filmiku z kanału Matma z Pasją, planimetria od A do Z, poziom rozszerzony. I potem uznałam, dobra, zrobię sobie jeszcze przed ćwiczeniem jedno zadanie. I było takie mega trudne. Ja wiedziałam po prostu, że ja nie zrobię, ale uznałam, dobra. I wyszło. Wczoraj zrobiłam właśnie z takich zadanek, które znalazłam na internecie. Bo jakieś 25 zadań i jedno mi wyszło. Jedno. A teraz zrobiłam takie i wyszło. Jestem w trakcie ćwiczenia, ale przyszły moje buty. Także otwórzmy. Są brudne. Dlaczego są brudne? Uwaga, tam tarara. I naprawdę w rzeczywistości wygląda o wiele lepiej. Ten w ogóle kolor jest tak nasycony tutaj. Tu już jest plama. Tak wygląda góra. Jestem ciekawa bardzo, jakie będzie pierwsze wrażenie na stopy. Czy będą jakieś takie mega miękkie, czy coś. Szczerze? Znaczy, nie no, nawet by mogły być mniejsze, mi się wydaje. I dobra, ubrałam drugi i faktycznie jest tak mięciutko. W sensie nie wiem, czy jest jakoś mega wybitnie, no bo nie mam jakiegoś dużego doświadczenia z butami do biegania, ale naprawdę Te kolory w rzeczywistości są o wiele bardziej wyraźne i o wiele ładniej to wygląda, ale w ogóle bardzo ładnie się prezentują te buty. Serio są mega ładne. Tylko serio wydaje mi się, że powinna mieć mniejszy rozmiar, bo tu mam duży palec. Mam też w końcu nową maść, bo przez ponad miesiąc używałam takie, które są dostępne nie na receptę. Takie o 3, no ale one na trądzik, wiadomo, nie są jakieś takie mega, mega mocne. I mam teraz Epiduo Forte i używałam je kiedyś i pamiętam, że właśnie trochę mi podrażniło skórę, bo było wysuszające, ale może właśnie o to chodzi, żeby było mocniejsze, bo właśnie wszystkie inne, a testowałam ich dość sporo innych maści, to nie dawało mi za bardzo jakiegoś efektu, więc znowu to mam, więc zobaczymy, jak moja skóra zareaguje. Jakie to jest maciupkie! To jest 15 gramów, ale patrzcie, jakie małe. Historia kołem się toczy. Podobna sytuacja co rok temu. Dostałam wyższą ocenę z geografii niż spodziewałam się, że dostanę, bo właśnie rok temu dostałam piątkę, ale też jest inny nauczyciel z geografii. Mimo że myślałam, że dostanę czwórkę. I akurat właśnie rok temu udało mi się zrobić tak, że właśnie pani mi dała tak niespodziewanie piątkę i akurat mi właśnie wyszła średnio równo na pasek. No a teraz już jakby musiałam podwyższyć dwie oceny, bo ogólnie mi z tegorocznych ocen wychodzi pasek, ale z tych przedmiotów, co były we wcześniejszych klasach łącznie, to mi właśnie nie wychodziło, bo bym musiała z dwóch przedmiotów mieć ocenę wyżej. Ale znowu z geografii dostałam wyższą ocenę niż myślałam, że dostanę. No i tak, kurde, jak z jednego przedmiotu trzeba po prostu podwyższyć ocenę, to uznałam, że spróbuję. Ale strasznie mnie to stresowało, bo tak, no wiedziałam, że raczej mi wychodzi piątka z matematyki, bo właśnie pani z matematyki, czyli naszej wychowawczyni, się pytałam. Ale uznałam, dobra, no spróbuję i tak już jej później nigdy pewnie nie zobaczę i no i tak jakby nic nie stracę, nie? Po prostu mogę się zapytać, nie? No bo nic się nie stanie, a wiecie, po co mam odpuszczać, jak właśnie mogę dostać książkę, bo na tym mi zależy, bo szczerze mówiąc już jestem w takim wieku, że nie zależy mi już na tym pasku, w sensie wiadomo, no jakby było fajnie, ale chciałam dostać książkę i poszłam do pani, no i powiedziała, że no kurde, no to tak szóstka, no raczej nie. Co ja oczywiście rozumiem totalnie, ale jak się dowiedziała właśnie, bo moja przyjaciółka powiedziała, bo one też tam stały, że mi na tej książce zależy, to powiedziała, że właśnie pani z biblioteki mówiły jej, że ja tam mega dużo wypożyczam i że ona mi nawet może tą książkę zapewnić, że już nawet nieważne, czy mam pasek, czy nie, ona mi może załatwić książkę, także mega się cieszę też już jakby mega mi jest miło, że po pierwsze odważyłam się, bo się stresowałam do niej podchodzić, bo no ja nie jestem dobra w interakcjach społecznych. Druga rzecz to właśnie rzecz, z której się cieszę, to to, że mi się udało, ale trzecia to jest to, że też czuję, że jak się jest pozytywny, z pozytywną energią się podchodzi do rzeczy, to serio wszystko się udaje i że wszystko naprawdę idzie dobrze. Także mega, mega się cieszę, że mi się udało. Nie zależy mi już na tym pasku, ale fajnie, że będzie książka i nawet mi powiedziała, że jej mogę powiedzieć dokładnie, jaką chcę, ona mi taką książkę da.
Także mega, mega miło. Widzicie, trzeba być dobrym człowiekiem, dobrą energii, po prostu bądź dobrym człowiekiem i nie bój się i pytaj. I widzicie, jakbym się nie zapytała, to by nie było. I wciąż sama nie wiem, co mam zrobić z tymi butami do biegania, bo i tak jak wiecie, popatrzycie sobie na te buty i pomyślicie, że to jest 500 zł, pół tysiąca, to sama nie wiem, w sensie są fajne i jak później pobiegałam sobie w salonie, tak trochę właśnie dłuższy fragment, to czuć, jak one wybijają, że one faktycznie tak wystrzeliwują, że jak sobie pomyślę, jak ktoś ma jeszcze lepsze buty, z jeszcze tutaj lepszym tą pianką. Właśnie moim zdaniem to już jest takie oszukiwanie, jak ubierają właśnie takie buty na jakieś zawody, bo to faktycznie przyspiesza. Znalazłam jeszcze na obuwie Asicsy Nova Blast 5, które właśnie też oglądałam, ale one są jeszcze droższe, bo one są za 600 i nigdzie też nie są dostępne, nie ma żadnego kodu rabatowego za bardzo na te w kolorze, który mi się podobał, ale znalazłam na obuwie trochę właśnie w innym kolorze, takie, że to całe tutaj, to ta pianka jest biała, a tutaj jest cały taki ciemny, chyba granatowy. I jest na nim minus 30%, więc mega dużo. Dobra passa i dobra energia dalej trwa. Na obiad mam dzisiaj pizzę i moja mama właśnie przywiozła ją. I patrzcie na tą pizzę, to jest pizza Cezar i właśnie na górze, na margaricie są składniki normalnie jak na Cezara, czyli sałata, sos, kurczak, pomidorki i parmezan. Będę sobie teraz dokończać już ten dziennik, bo w czwartek idę do biblioteki i w końcu będę miała nowe książki, ale już mi została końcówka, tylko to jest taka książka, której się nie da przeczytać szybko, bo tu jest tak gęsta ta wiedza, powiedzmy, że trzeba to czytać tak powoli, więc właśnie trochę mi czasu zajęła ta książka, ale już w czwartek idę do biblioteki, już mi tutaj mało zostało, więc doczytam to sobie i będą nowe w końcu. POV, ktoś się pyta, co czytasz? Dziennik Witolda Gombrowicza. Jak to wygląda? To jest moja piżama. Tak to czytam. I moja pościel z Hello Kitty. Wstałam sobie wcześniej, bo jest jeszcze przed 7, ale lekcję mam na 9:50 i uznałam, że sobie właśnie teraz napiszę rozprawkę z niemieckiego, także that's what I'm doing right now o 6:58. Wróciłam do domu i szczerze już czuć tak powoli taki klimat Końca w szkole, choć ja osobiście go nie czuję, bo chodzę w kurtce jeszcze, więc nie połączyły mi się kropki, że kończę szkołę tak faktycznie i że są wakacje za niedługo. W sensie wiadomo, jeszcze matura, ale no praktycznie koniec, bo niedawno nawet był jeszcze śnieg. Ale właśnie tak nawiązując do tego, co powiedziałam wieczorem, że właśnie mam tą piżamę pościel w Hello Kitty, ta forma właśnie, jeżeli czytaliście Ferdydurkę, to przez to, że czytam jego dziennik, to szczerze mówiąc coraz bardziej rozumiem, jakie on miał przesłanie. Tak coraz bardziej rozumiem w ogóle tą osobę, bo jak się przeczyta Ferdydurkę, to ma się takie wrażenie, po coś ty to wymyślał takie i weź tu jeszcze zapamiętaj te wszystkie rzeczy do matury. Ale jak się tak zagłębiam w jego postać, to naprawdę jest taki inteligentny i właśnie czuję nawet tą formę, że przez to, że może nie czuję się jakoś dorośle, to właśnie przez to, że noszę plecak do szkoły, mieszkam z rodzicami, mam pościel Hello Kitty, to wiecie, może przez to tak tego nie czuję, ale właśnie rozmawiałam o tym z moją przyjaciółką, jak zanim wyszłam ze szkoły, że pewnie jak się wyprowadzimy, to się to zmieni, nie? Ale nie żeby mi to jakoś przeszkadzało szczególnie, ale taka tylko uwaga, no. Byłam właśnie dzisiaj jeszcze w bibliotece. Wiem, że ja za dużo mówię właśnie, spróbuję nad tym popracować, ale byłam w bibliotece, bo mamy takie karteczki, że tam trzeba podbić i u pielęgniarki, i w bibliotece, i że oddaliśmy szafkę. Takie, no, takie coś. I też tak było tak miło, że ta pani mnie tam pamięta. Moja mama zrobiła bogracz znowu, w sensie znowu, dawno go nie było, taka zupka, no, wygląda dziwnie. Kiedyś już wam mówiłam, że bardzo lubię tą zupę, ale nie jadłam jej od mojej imprezy urodzinowej rodzinnej, bo to był dzień po studniówce i mi było tak niedobrze tego dnia, no bo jadłam, wiecie, praktycznie w środku nocy, jak ta studniówka była do 5 i właśnie później na moich urodzinach ta zupa była i jak ja ją zjadłam, mi było tak niedobrze. Zabrałam się za robienie zadanek z prawdopodobieństwa i już myślałam, że będę mówić, że coś mi nic nie wychodzi, a teraz mi chyba pierwsze zadanie wyszło. Ej, chwila. Chwila. Ja mam jakieś normalnie chyba trzecie oko. Ej, co jest? Ja nie mogę. Kolejny raz to mówię, że ja nie wierzę czasami w moją manifestację.
Jak dobrze to czasami działa. I nie wiem czemu. Uznałam, sprawdzę sobie oceny. Po prostu tak, nie wiem. Ja poczułam po prostu, że muszę wyjść na dziennik. Wchodzę na dziennik i tak patrzę sobie na te oceny. I tak patrzę właśnie teraz na te z tego roku, nie tylko. I tak chciałam zobaczyć, z czego mam czwórkę. I tak patrzę. Ej, z niczego nie mam czwórki. Patrzę na język polski. Pani mi zmieniła ocenę proponowaną na piątkę. Jak ja rok temu ją błagałam, specjalnie czytałam Braci Karamazów mega szybko. 400 stron przeczytałam chyba w tydzień, a i tak mi nie podwyższyła tej średniej. Już myślałam, że nie dostanę paska. Po czym też niespodziewanie dostałam z geografii piątkę. I tak samo teraz myślałam, że nie dostanę paska. I brakowało mi jednej oceny do podwyższenia. I teraz patrzę, że mam z polskiego 5, czyli mam pasek. Jak ja mówię, że ja czuję, że ktoś nade mną czuwa, to ja naprawdę... Ej, uważam, że jestem serio mega, mega szczęśliwą osobą. W sensie nieszczęśliwą happy, tylko chodzi mi o lucky, że mam farta. Ej, nie wierzę, po prostu historia kołem się toczy. Jakim cudem taka sama sytuacja jak rok temu. Napisałam to o tym moim przyjaciółkom i jedna powiedziała, że właśnie może nasza wychowawczyni jej powiedziała. Ej, ale myślicie, że faktycznie moja wychowawczyni jej powiedziała? Ale w ogóle jak wychodziłam na pociąg wtorek i wtedy co miałam się pytać pani z matematyki, czy mi podwyższy tą ocenę, żebym miała pasek, to jeszcze przed wyjściem, bo trochę mnie to stresowało to, przed wyjściem, tuż, tuż jak miałam wyjść na dole, do lustra sobie powiedziałam, uda się, będziesz miała pasek, uda się, ty masz pasek na świadectwie, ale no później jak nie wyszła ta matma, no to pogodziłam się z tym jakoś, a jednak się udało. I serio mam teraz taki moment wzruszenia, bo jest mi tak miło, bo ja się tak starałam i tak naprawdę chciałam mieć ten pasek i uważałam, że naprawdę na niego zasługuję, bo uważam, że dużo się uczę, ale już się tak pogodziłam z tym, a jednak mi się udało i jest mi tak po prostu miło, że wiecie, że ja się tak starałam i ktoś to docenił i że mi się udało. W sensie naprawdę już nie chodzi o ten pasek, tylko bo to jest jakby najmniej ważna rzecz dla mnie, ale o to, że po prostu też mam taki moment wdzięczności, bo mam takie szczęście w życiu, że fajnych nauczycieli i że tak dla mnie to zrobili i że jest mi tak miło i że rok temu też się udało i że mam takie szczęście, że wszystko mi się udaje robić tak jak chcę, bo się staram i nawet jak się nie udaje, to staram się być pozytywna i ostatecznie się udaje i właśnie to bym chciała przekazać, że żeby robić to, co chcecie i nawet jak się wydaje niemożliwe, nawet jak się nie udaje, to dalej w to brnąć. Nawet jak coś się wydaje niemożliwe, bo na przykład wiedziałam, że na 100% nie dostanę tej szóstki. No i dobra, nie na 100%, ale tak na 98% wiedziałam, że nie dostanę tej szóstki z matematyki, ale uznałam, dobra, zapytam i dzięki temu doszłam do tego, co chcę. Chociaż było mi głupio o to pytać i chociaż wiedziałam, że to będzie niemożliwe, to zaprowadziło mnie to do celu. Zrobiłam sobie na kolację taką jakby Owsiankę jajecznicę, owsiankową jajecznicę, bo tutaj jest płatki owsiane, banan i jajko. No i tu jogurt, masło orzechowe i orzeszki, w sensie orzechy laskowe. Oglądam teraz taki film Sekretne życie Waltera Mitty. Dzisiaj jest mój przedostatni czwartek w tej szkole. Niesamowita jest ta perspektywa, że się pamięta te wszystkie dni, kiedy się nie chciało tu przychodzić, kiedy się stresowało, kiedy były lekcje, których się nie lubiło, jak fizyka czy chemia. A teraz już koniec. Najciekawsze jest to, że ja 2 lata z tego liceum mam nagrane każdy tydzień, dosłownie każdy tydzień z mojego życia przez ostatnie 2 lata mam nagrane. Przepraszam. No. Stop. I to znowu jest jakiś dziennik.
No to czytasz, no.
Nie chcę tego czytać. Nowym hobby jest chodzenie do biblioteki i szukanie samemu książek. Ej, ale serio, coś z tą moją manifestacją jest nie tak, w sensie, że ja nie wiem, ja tu chyba naprawdę mam jakąś moc, bo dwie rzeczy. Najpierw jak wracałyśmy z moją przyjaciółką z biblioteki, to myślałyśmy o tym, żeby kupić cynamonkę i szukałyśmy w piekarniach różnych, ale nie było. A później jak wracałam już z pociągu, który w ogóle się spóźnił i tak zamarzłam, jak czekałam na niego, przeczytałam już 40 stron jednej książki, to tak sobie myślałam, że życie jest takie nieprzewidywalne, że wrócę sobie do domu i może będzie pizza na mnie czekała, albo babcia upiekła ciasto, albo jakby nie wiadomo co. Wchodzę do mojego pokoju. Cynamonka. Cynamonka czekała na mnie w pokoju. Kocham moje życie, Jezu. Naprawdę. Pożyczyłam sobie w bibliotece dzisiaj tylko dwie książki, które sama znalazłam. Także tylko temu, bo chciałam jeszcze jedną taką krótszą, ale nie umiałam jej znaleźć, więc uznałam, dobra, wezmę tylko dwie. Pierwsze to Rozmowy z przyjaciółmi. Nigdy o niej nie słyszałam, po prostu wyświetliło mi się w TikToku, że książki, za które oddałabym duszę, żeby przeczytać jeszcze raz. Nigdy o tej książce nie słyszałam, ale dałam sobie na Goodreads. Znalazłam, więc wypożyczyłam i właśnie jej przeczytałam już 40 stron, jak czekałam na opóźniony pociąg. I druga to W stronę Savanna Marcela Proust. Nie wiem, jak się to wymawia, bo o tym opowiadał Gombrowicz w dzienniku, więc uznałam, dobra, przeczytam coś od niego. Też na Wikipedii przeczytałam, że to jest uznawane za jakieś arcydzieło, że to jest jakaś mega super książka. Także znalazłam. Jest trochę grubsza nawet niż ta poprzednia, ale teraz będzie Wielkanoc, więc jestem naprawdę ciekawa, czy to serio będzie takie arcydzieło i zobaczymy.